Priwiet, siema, witam w kolejnym odcinku. Teraz udajemy się do misji. Naszą misją jest no, zemsta na czerwonych ech. I spotkamy się od razu z Varlą i Soną, na czym skończyliśmy ostatnio. Wiem, że dłuższy czas nie było też odcinków, ale spodziewałem się trochę większej ilości wyświetleń.
Zachowuję to na szlak.
Nie powiem. Ale no co, dla mnie w tą grę się gra bardzo przyjemnie, więc nie będzie się liczyła dla mnie ilość wyświetleń. No ale fajnie, jakbyście dla zasięgu chociaż zostawili łapkę w górę. No i co? No trochę musimy przemierzyć drogi, z tego co widzę, ale może po drodze będzie jakiś biegun. No to jest spora trasa. Coś tam widziałem, że też mgły są. To tak jakby w ogóle był dla nas na samym początku zablokowany teren. Miejmy nadzieję, że nie spotkamy jakichś
Varl mówił o obozie bandytów w jakichś metalowych ruinach. To musi być to miejsce.
machin silniejszych od nas.
Lepiej mieć się tu na baczności.
Znając życie tak będzie. Też od razu chciałbym się was zapytać, czy seria z Hadesa będzie miała sens, bo widziałem, że tam Kelo 4 pisał, że jednak no fajnie taką grę by było zobaczyć na Twitchu jednak niż na YouTubie. Bo jednak tam jest taka gra, gdzie raczej bardzo dużo razy będzie się no umierało, nie? Ja też na samym początku myślałem, że ta gra będzie, jak to wam powiedzieć, no łatwiejsza, nie? A gdzie spotkaliśmy pierwszego bossa i... Ale nic, teraz jesteśmy w Horizon. Pozbierajmy tu sobie trochę też zasobów, żebyśmy mieli później, które w ogóle są takie dziwne, tak jakby nie były dopracowane w aktualizacji, że niby pokazuje, że mogę zebrać zioło, ale to zioło jest w drzewie. Jak takie może stać się?
Oczywiście widzę, że system też trochę jest za to szybszy. No ale mówię, no po tym jak jest troszkę niedopracowany... No itemki są niedopracowane, nie? Zazwyczaj jak coś jest zawsze dopracowane, to coś musi się zepsuć, nie? Tu mamy jakieś potwory. Zerknijmy od razu, jakie one mają poziomy. Chyba że ona nie dostanie fokusem. No, 18. No to trochę musimy jednak
Dobrze, przyda się.
zbierać tego poziomu, nie? Tutaj są bieguny. A wiecie co? Nie, już dojdziemy z buta. Ewentualnie możecie dać znać, jaką byście grę chcieli jeszcze zobaczyć. Oprócz Horizon. Bo mówię, tak jak nie chcielibyście jednak widzieć tego Hadesa na streamie mój. Zauważyła mnie czujka. Mam nadzieję, że tu nie podejdzie. Jak podejdzie, to ją zaraz dźgniemy. Czujkę załatwiliśmy. Jedną. Mam nadzieję, że tu zaraz druga nie podejdzie. Też widzę, że już jedna już kolejny sygnał wysłała. Zaraz będą mnie sprawdzały. Tego, co się nie mylę też. No na razie lepszego ubioru nie mamy. Trochę nam brakuje też strzał, więc sobie od razu wytworzymy. Może też jak artykułów trochę nazbieramy, to nam się ulepszy. No musimy dzika zabić. A tak to będzie wszystko spoko. Tu lis i soczyste mięso. Ale jeszcze nie podchodzi. Tak jest. Bierzemy od razu artykuły z niej. Lecimy w dalszą wyprawę. Tą jedno chyba olejemy. Po prostu.
Że ona nam takiego problemu nie sprawi. My sobie mięsko od razu zbierzemy. Bo jednak jak nam jest potrzebne w dalszej części, to... Kurczę, jak na ten etap gry 300 HP. Mi się zdaje, że to dużo. Powędrujemy trochę po... Oj. Piłoząb. Ale przejdziemy inną stroną. Mi się zdaje, że chyba jednak będziemy musieli z nim walczyć. Którym ty poziomie jesteś?
Może jest sposób, żeby je zdominować.
Na 15. Jakbyśmy zrobili takie coś. Mamy kolejny. A tam dostajesz, tak? Tu już dobrze. Takie co? Oj, oj, oj. Przyłączyłeś to! Dobra, to walczymy. Uciekaj, uciekaj. Powiem wam, że tego się nie spodziewał. Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Kryj się!
No ej, ale nie wchodź mi w drogę. Pokonał. W sumie też uciekł.
Napierać!
No tego bym się nie spodziewał akurat. Że aż tak dostaniemy w kurz. Jednym ciosem on nam ściągnął ten 2/3 HP.
Diabli smutek. Straszny widok, co?
Nie zastanawiasz się czasem, jak wygląda? Jakby żyli tu przedwiecznie.
Nie jesteś jak inni, Nora.
Podobno tak.
Jeszcze tam syczy z tyłu. <laughs>
Dowódczyni? Nasi zwiadowcy znaleźli obozy wroga w ruinach. Strzegą dojścia do pierścienia.
Więc najpierw zaatakujemy obozy. Trzeba ich uciszyć.
Przestań liczyć tam.
Zgoda. Zniszczymy obozy, a wróg w pierścieniu nawet nie zauważy naszego nadejścia.
Załatwię alarm.
A oni sobie na spokojnie rozmawiają, a tamci tam walczą z tymi drzewozębami.
Wyślemy wojowników do obozów, aby czekali. Co zaczniesz, pomogą dokończyć.
Jeszcze artykuły chociaż z niego się też mogą przydać. Tu leczyć się nie trzeba. A ja widzę, że mam no, trochę punktów do zwiedzenia. Mam nadzieję, że tędy mogę iść. No trochę taka...
Wojownicy! Nadszedł czas! Czas walki! Zabijania! Może nawet naszej śmierci! Przegrupujemy się tu!
Oczyść obóz.
U stóp najwyższej wieży!
Mamy 3 punkty do zniszczenia. Ciekawe, jak to nam pójdzie. Szybki zapis. Jakby coś miało się stać. W razie czego.
By uhonorować i ukarać wrogów!
O, mogę tego potrzebować.
Przelana krew! Przelaną krew! Niech Wszechmatka nas wybaczy! A jeśli nie, niech
A na co odporne są te czujki? Pokaż mi. One są... A one ogólnie nic nie są podatne. Bo trzeba celować im w oko.
tylko na mnie!
No dobra, to biorę zwykłe strzały w takim razie. Kucaj. Ten jest chyba najbliższy, to zaatakujemy najpierw ten. Oj, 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 ktoś tam patrzy. A, po cichu załatwiliśmy go. Bierzemy te zasoby z niego. Gdzie wy macie ten alarm? Tutaj gdzieś. No patrz, pokazuje mi tu.
Atakują, mam ją przed sobą.
Cóż, to wybierzemy trudniejszą wersję.
Tędy już nie wejdę. Oj, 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 oj. Co to? Sorki. O, to jest mój, co ty atakujesz go? Wole, weszła jak nic. No niby go zabiła, nie? Ze sobą. Już sobie możemy lecieć dalej, nie? Może coś ciekawego było zabite. Co tam nie zrobiłem? No bo wszystkich zabijesz.
Tutaj!
O ty śmieciu. No nie mam życia. No tak, powietrze. Walczymy z powietrzem.
Mam cię na celowniku.
No, żeby się nie martwić.
To dla ciebie.
Jeszcze gdzieś. Jeszcze
Prawie cię miałem.
Ty nie wybuchasz.
Obejść ich!
Dobra, nice.
Zwycięstwo! Ziemię! Nora!
Jezus.
Zawsze wygrywają.
Po prostu szok.
Dokonałeś.
Życie tędy nie przejdziemy. Czy przejdziemy jednak? Przejdziemy jakoś. Po bocznych, ale przejdziemy. Gdzie bliżej? Tu czy tu? Tu. Oj. Widzi mnie, czy widzi?
Zaraz zrobi się głośno.
Uciekaj stąd, bo
Muszę się tego pozbyć. Nie będzie dobrze.
to dużo energii zabiera. Bez kitu. Ale jak coś, to jeszcze mamy te fiolki z życiem, więc... Z której strony tu zajść, żeby dostać się do tego dzwonka? Do tego alarmu, sorry. Pojemnik z płomieniem. Dobra, inaczej to zrobimy. Weźmiemy tak.
Tylko spokojnie.
Szykujmy się do bitwy!
Dobra, już mnie zauważył. Nie ma co.
Nie dać się zajść od tyłu!
Niszczymy to. Trzeba ich jeszcze załatwić. Dobra, załatwiony.
Obejść ich!
Nasz gotowy. Załatwiony.
Dziecinnie proste!
Ole, dostał w dziurę. Dostał na dziurę. Tam jeszcze jakiś został.
Udało się! Dziś wszyscy jesteśmy Wiedziałem, że nam się uda.
Ole, weszło w niego. Dobra, i lecimy do ostatniego punktu.
Mamy co potrzeba.
Ło, no ślizgo, co tam. Pomyślisz, że to kiedyś takie budynki były, nie?
Przyrządzę ją później.
Jeszcze dodamy sobie życie. Widzę, że będziemy musieli trochę jednak zaopatrzyć się w te roślinki, bo jednak ich nam brakuje. Mieliśmy w sumie bardzo ładny zasób ich. No ale szybko się skończyły, nie?
Za agresywnie podchodzę do nich.
To się na pewno przyda.
Powinienem to robić po cichu. Dobra, dobra, dobra. Kurczę, to jest aż tam już. Jak tu wejść, żeby ten... Dobra, widzę.
Dla jednego z nas to się źle skończy.
Dobra, już zobaczmy.
Czas na alarm!
A, za mnie. Aha, zabił mnie. Super. Spoko. Ona czasami ma takie przystoje w tym ataku, że aż to jest drażniące.
Pomyśleć, że przez cały ten czas maszyny miały nam służyć.
Dobra. Ej, lol. Dobra, to już alarm mamy pewny. Dobra. Walka z nimi nie jest trudna, ale jeżeli chodzi o same jej zamachy, to po prostu jest jakieś nieporozumienie. Widzicie, bo tak to mamy na dwa hity. Mamy do tego ten alarm specjalny.
Wracamy tam i walczymy!
Poprawiamy sobie level, poprawiamy sobie atuty. Gdzie oni jeszcze są? Tutaj widzę. Ja.
Rozproszę się!
Co? Zginiesz.
Napierać! Nie wyrwiesz się z
Nie mogę cię podbić, sorry.
Cień cię pochłonie!
Jeszcze
Brońcie się do diabła!
No ale czemu oni aż tyle mi zabierają? Przecież to życie.
Do ataku! Porazić!
Się tu stworzy.
Przestawać!
Strzelać. Strzelać. Tu! Od góry. Co ten ptak tu robił? Kurde, ciężkie jest to wyzwanie, bez kitu. Tu jeszcze skądś jakiś ptak się pojawił. Do czego on tu? Musimy pierwsze co to załatwić ten alarm chyba.
Pomóżcie mi, bracia!
Załatwią. Oj.
Idę do alarmu!
Dobra, załatwiony.
Zejdź z strzału i kryj się!
Tu jest kolejny. Albo dobra. Dobrze. Na łeb. Wow, ty potrafisz wchodzić na takie budynki. Szok. Dobra, i teraz na górę jeszcze raz.
Zanora! Zwycięstwo dla Wszechmatki!
Jest, udało się. Gdzie to iść?
Płomian w zasięgu wzroku!
Dobra, uciekamy, bo tu znając życie zaraz te maszyny się pojawią.
Uważaj, nie zrób błędu!
Do najwyższej wieży. No na jakieś spotkanie na pewno. Nie no, mogę powiedzieć wam szczerze, że no bardzo słabo poszło. Na taką misję akurat 3... W sumie to dwa razy zginęliśmy. Tym bardziej na poziomie normalnym. W późniejszym czasie trochę pozbieram tego. Ale no co, no...
Zabiorę to ze sobą.
Szczerze bitka mi się podobała, ale no była trudna. Trochę ja też za agresywnie podeszłem do tej walki, bo powinienem się chować i zniszczyć... No ten alarm powinienem zniszczyć, nie?
Obozy nie stanowią już problemu. Teraz do pierścienia metalu. Wysokie mury stanowią świetną ochronę. Najpierw musimy na nie wejść. Pod ogniem, jeśli nas dostrzegą.
Mam inny pomysł. Ich baza ma słaby punkt. Pójdę tam sama i go wykorzystam. Jeśli mi się uda, dziura będzie na tyle wielka, że bez trudu przejdzie tamtędy wasz oddział.
To może się udać, ale ja pójdę z tobą.
Prawdziwa dowódczyni winna być wdzięczna za dwie strzały tak skore do lotu. Varl, ruszaj z nią jako jej włócznia, ale bądź czujny.
Tak, dowódczyni. Będę.
Pogadane z dowódczynią.
Ruszaj. Czekamy na twój sygnał.
Wierzy nam, że jesteśmy tacy silni. Dobra, ale jednak pójdziemy do zapisu. Tak myślę, że jak z nim poszliśmy, to coś jednak się stanie. Takiego bardziej grubego. Nie w tą stronę. Ten wskaźnik jest jakiś poryty. O, tu jakieś nagranie mamy. Jeszcze. A to do dziennika.
Że jakieś znajdźki będą takie specjalne, żeby później pozbierać to.
Dzielna roślinka, przydasz się.
No ale też nie wiadomo, czy będziemy tę grę robić na 100%. Dobra, słuchajcie. Taki odcinek w sumie 30-minutowy jest spoko. Ja dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować kanał. No i co? I trzymajcie się i do następnego. Elo!